Witajcie ją brawami gromkimi! Czekamy jeszcze na muzykę, proszę Państwa. Oczywiście bez muzyki nie ma życia, a tym bardziej pokazu mody. Jest z nami już Karolina.
Drodzy Państwo, trudne początki, ale jak to mówią, brawa zawsze są dobrze i mile widziane i słyszane. I kolejna nasza,
Aneta Siara, warsztat terapii zajęciowej Leśniczówka przy Polskim Związku Głuchych, koło terenowe w Radomiu.
już za chwilę, a tutaj jeszcze przed Państwem Karolina Poleszuk.
Zwróćcie Państwo uwagę na te wieczorowe wzory haftowane ręcznie. No i tutaj proszę bardzo, powitajmy Anetę Siarę na wybiegu.
Jak to się mówi, mała czarna zawsze w każdej szafie powinna być, także taka w wersji wieczorowej, czyli mała czarna z koronką.
Bez pianki oczywiście. Fantastyczna jeszcze na te ciepłe wieczory wrześniowe, proszę Państwa, na jakiś koktajl, na jakiegoś grilla, taka sukienka. A także proszę zobaczyć na taką piękną tutaj galę jak nasza, nasz piękny pokaz mody.
Mój kolega zawsze w takich kreacjach chodzi na grilla. A teraz y, Aleksandra Michalczewska, Środowiskowy Dom Samopomocy przy Stowarzyszeniu na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Razem.
Powitajcie ją serdecznie i gorąco. Tak, fani machają. Proszę bardzo, tak jest. Jeden uśmiech, drugi uśmiech. Jeszcze boczek pokażemy. No ona się zna na tym, że tak powiem, na tej robocie. Idzie do nas, proszę Państwa, Janas Paulina, Środowiskowy Dom Samopomocy przy Stowarzyszeniu na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Razem. Paulina jak zawsze wesoło już Was pozdrawia serdecznie. Tym bardziej w niezawodnej czerwonej sukience marki Larin.
No zresztą, jak to mówią, szanowni Państwo, e, że e, elegancję to się, e, że tak powiem, z mlekiem matki wysysa. A matka jaka dumna teraz.
Anna Bożymowska, warsztat terapii zajęciowej Leśniczówka przy Polskim Związku Głuchych, koło terenowe w Radomiu. Ania bardziej tak na różowo, troszkę luźniej, ale też elegancko z tą piękną falbaną oczywiście. Wielkie brawa, proszę Państwa!
I kolejna nasza modelka, czyli e, Justyna Bierzyńska. I znów Środowiskowy Dom Samopomocy przy Stowarzyszeniu na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Razem.
Justyna jak zawsze pełna optymizmu, uśmiechnięta i zadowolona z życia, czego jej troszeczkę zazdrościmy oczywiście.
Aleksandra Broda.
Aleksandra Broda, warsztat terapii zajęciowej do celu. Pięknie nam tutaj zawinęła kiecunią na scenie.
Zwiewnie, różowo i wieczorowo.
Zawsze, że tak powiem, modny i popularny. No i do wszystkiego ten kolor.
No i drodzy Państwo, teraz za chwilkę będzie w bardziej, że tak powiem, pani prezes się wzruszyła. Wczoraj jury płakało normalnie jak bobry tutaj, no. Proszę Państwa, Ewelina Seta do celu warsztaty terapii zajęciowej.
Ewelina.
Wiecie, kochani, bo to wygląda w ten sposób, że bardzo wiele tych osób od dziecka przechodzi przez poszczególne e, warsztaty, domy, instytucje i e, tacy ludzie jak właśnie w Razem, jak, jak, jak Dagmara Janas, oni znają ich od małego i później widzą takie piękne już kobiety na scenie, więc y, nie ma się co dziwić, że łzy wzruszenia. Proszę Państwa, duże brawa dla dziewczyn.
Wielkie brawa, jeszcze mamy tutaj okazję podziwiać je wspólnie. Będą się pojawiać parami, żeby się Państwu pokazać, pomachać, pozdrowić. Proszę, jak pięknie. Przypominam, to jest pokaz sukni wieczorowych marki Larin.
My chcieliśmy też w ogóle podziękować przy okazji salon fryzjersko-kosmetyczny Raymond przy Żeromskiego siedem przez trzy, bo jak Państwo widzicie, wszystkie modelki są i pięknie umalowane, i pięknie uczesane. No i oczywiście Emilia Wróbel, która tutaj wspólnie z dziewczynami ćwiczyła choreografię, ale która też jest tak jakby zaprzyjaźniona z galerią Larin, więc no wiadomo, stylistka, blogerka, a i przy okazji fotograf z zamiłowania. Teraz robi zdjęcia, właśnie chyba filmuje dla Iriny, żeby Irina wiedziała, co się dzieje. Słuchajcie, to niech sfilmuje, że brawa są w tle, żeby nie było, że o, patrz Irina, nikt nie bił braw.
Mamy kolejną parę, proszę Państwa. A więc nasze dwie uśmiechnięte podopieczne, zawsze z pogodą ducha i w pozytywnym nastroju.
No i słuchajcie, na koniec te dwie, równie jak pozostałe zjawiskowe dziewczyny w różu i w czerwieni, gorące brawa. Aleksandra i Ewelina. I będzie chyba jeszcze jedno wyjście, prawda? Teraz takie wspólne.
Wspólne.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy Emilia do nich dołączy, do tego wspólnego wyjścia.
Tak.